Witam, witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek, Puma siedem siedem siedem. Chciałbym podziękować przede wszystkim subskrybentom za oglądanie, łapkowanie oraz komentowanie moich filmów. I takimi osobami wyróżnionymi są A W I siedem siedem siedem, Izaak Koński, Tomato kropka P L oraz Kacper Dymek. Z tym, iż A W I siedem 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 zobligował się, jak prosiłem w poprzednim odcinku, aby pomóc mi w przetłumaczeniu co niektórych frazesów, które, frazów, które są w grze, tak, aby no, lepiej tą grę rozpracować. Jak już wspomniałem w poprzednim materiale, ja podchodzę do gry raczej taktycznie, niżeli nazwowo. Stąd też niezbyt to jakoś wygląda i no ale cóż. E, przede wszystkim Tomato kropka P L, Kacper Dymek oraz Izaak Koński pogratulowali mi pięćset subskrypcji. W tym momencie, kiedy ja nagrywam ten odcinek, jest pięćset jeden, za co ślicznie dziękuję za subskrypcje wszystkie i owe te, co przypłyną w ramach kolejnych odcinków i łapek w górę. Dziękuję uprzejmie z góry za życzliwość i dobroć z waszej strony. No i cóż, sobota, niedziela minęła na treningu. No i cóż, na tym treningu zauważyłem przede wszystkim to, że e, no, tu brawura w tej grze nie popłaca. Tym bardziej, że coraz e, więcej jest lepszych zawodników, a więc trzeba e, dobrze rozważyć, zanim się gdziekolwiek wkroczy na lo-, poprzez latanie z robocikiem w ręce z miejsca na miejsce, czy też przemieszczaniem się pojazdami bądź jednośladem, bądź wielośladem. E, co chciałbym w odcinku przykuć uwagę, to właśnie na to, że będąc w grupie jest inna taktyka, a będąc samodzielnie, tak jak ja, jest całkiem inna taktyka, czyli w grupie powinno być tak, aby dwójka pilnowała dwójkę, moim skromnym zdaniem, a w dwójce jeden drugiemu plecy, tak? Komunikaty były krótkie, aczkolwiek treściwe. Ja wiem, że to dla niektórych graczy jest to prawie że awykonalne i wiem, że nie jeden z Was po prostu, jakby to powiedzieć, prostym językiem przeżywa, a w szczególności ostatnie momenty, a lub kiedy jest akcja i wtedy ten język leci jak szalony z tekstem.
Niestety źle to wpływa, e, powiedzmy tak jak na przykład na mnie. Mnie to po prostu rozprasza, e, bo wiem, krótki komentarz, leżę, to już wiem, że na przykład e, trzeba podbiec i w miarę możliwości osłonić i dać możliwość wyleczenia się zawodnikowi, który leży, tak? A Sobo na przykład padł, to znaczy, że spoko, już nie muszę podbiegać i sobie zawodnik z drużyny poradził. Czy to się gra we dwójkę, czy we czwórkę. Komentarze krótkie są naprawdę w cenie, że tak się wyrażę. Nie ukrywam. Mhm. Dobra. No. Są w cenie i to nie da się ukryć. Więc tak. Z tym, że ja też jestem świadom tego, że różny wiek ze mną gra i, i no nie każdemu, i każdy jest w stanie zrozumieć, że jeden e, potrzebuje skupienia, a drugi po prostu w tym samym czasie mieli językiem, więc to też biorę sobie na to poprawkę tak zwaną, no nie? Mm. Jeżeli będzie jakaś fajna akcja, to po prostu będę robił zrzuty monitora, mm, albo ekranu, jak wolicie raczej, bo monitora no, w sumie na jeden pies wychodzi. Patrzymy i gramy jednocześnie, to więc ekranu powiem. Ja upodobałem sobie dwie miejscówki, ale tam nie dolecimy. Dobra, startujemy i dolatujemy na tę półkę skalną ławkowca tak zwanego. Włączmy nitro. Super. Może e, mi się uda porównać i pokazać, jak fantastyczne są pojazdy mm, w tej grze. Łodzie bądź e, e, wieloślady. To no, żeby nam nikt nie przeszkadzał, to to wyłączymy. I jak najszybciej do domku, bo tutaj się czas liczy, chociaż nie wiem, na który tryb. Właśnie, są, jest kilka trybów. Może na sam koniec pokażę, yy, jakie tryby są do, już mam dostępne.
Bo szczerze mówiąc, hard rockowy tryb to jest naprawdę trudny. O, tu jest ta rękawica. Ona jest na krótką metę i ta leczy twojego kumpla z załogi. Ta, co obecnie jest u mnie założona. No, aczkolwiek ja wolę tą, no bo przecież nie będę leczył przeciwnika, no nie? I od razu ją podmieniam na to, bo przecież po prostu krótkie ręk-, te rękawice bronie, e, no, działają na krótką odległość, tak? O, a tu już mamy zawodnika. O, i kurde padłem, no niechże szkule. Dobra, nie będę czekać. Lecimy jeszcze raz. Hmm. No dobrze, ale tu jeszcze nie mamy tej skrzyni, nie otworzymy. Brakuje nam niebieskiego. E, auto niestety tu jest w tej pozycji zawsze. Likwidujemy auto, dajemy jedynkę na U S B. Zagramy sobie simple. Simple tu wchodzą najszybciej. A wracając do broni. Tutaj nie ma shotgunów, ani obrzynów. Aczkolwiek teoretycznie rękawice można potraktować jako obrzyn, czyli na bliską odległość. Pozytywną rękawicą najbardziej jest to rękawica, jeżeli się gra zespołowo lecznicza, ona jest z tym plusem, jak widzieliście w przegranej <laughs> walce. A więc no, z braku laku krótka broń, czyli ta rękawica, jak ja na to mówię, no jest dobra tylko i wyłącznie na bliskie odległości, więc ją tylko w ostateczności sobie pobierać, jeżeli nie macie nic w pobliżu lepszego. Poza tym, wracając do taktyki, hmm, Nie zawsze moja taktyka się sprawdza, tak? Bo to jest też zależne od sytuacji. No. Nie uważam się tu za alfę i omegę, więc yy, dla jednych moja taktyka się prawdopodobnie sprawdzi, na drugich się nie sprawdzi. Yy, dobra. Yy. Tutaj będzie full ludzi. No dobra, to na ten kwadrat polecimy przed sobą, czy prostokąt. To będzie pewnie jezioro. No dokładnie. Więc chyba najlepiej będzie na, tego, na tym robocie pozyskać yy, te temy do strzelania. Dobra, mamy pierwszą broń. Yy, też były pytania na live'ie, yy, jak pozyskać skrzynię, która jest takim dodatkowym elementem w tej grze, oprócz skrzyni głównej. Mamy ikonę białą, tak? Klikamy w tą białą ikonę tutaj, gdzie pisze Open. No i wyskakują nam przedmioty, które skrzynia nam oferuje. Oczywiście pobierę full. No i jak już wspomniałem, dobrze jest no trochę pograć tą grę, potren-, potrenować, bo wiem, im bliżej końca, w zależności od charakteru gry, tośmy sobie wzięli akurat łagodną misję, no to tym szybciej się pojawiają zawodnicy, tak? Tutaj mamy chwilę czasu na to, żeby się po prostu uzbroić. Aczkolwiek ta chwila wiecznie nie będzie trwała, więc no trzeba mieć na uwadze to. Stan kasku, stan e, e, kevlaru widzimy tuż nad paskiem energetycznym, czyli nad tym żółtym paskiem, a pod spodem mamy zielony. To jest pasek e, H P, więc e, dobrze to na to zwracać uwagę. W mojej taktyce, a tu mam rękawicę, to nam nic nie da. Rękawica jest niepotrzebna, przynajmniej jak dla mnie. Mamy tuptusia, tak, mamy tuptusia pod, pod nami.
Z tego co wiem, to jeszcze był jeden tuptuś. Chyba że się pomyliłem. Sądząc po strzałach, no ale się chyba pomyliłem. No tak, bo już bym miał go na ogonie. I ja za każdym <clears throat> straconym, a jak mam czym się leczyć, to się od razu leczę, bowiem <clears throat> potem może być już za późno, tak? Jak się nagle pojawi trzech czy trzech, czy dwóch zawodników, czasem jeden zawodnik i... Aha. Mówiłem, że kurde coś było.
I ain't feeling lonely, and I wanna it's time to end the ride.
Aha. Kurde, z dwóch stron.
Slowly, with those gonna lift me up this time. You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, and my reasons are different from your eyes. See you for a moment, even hope that I could feel you. See you, all I wanted was to tell you that I need you.
Tu jeszcze jest jeden zawodnik.
See you for a moment, even hope that I could feel you. See you, all I wanted was to tell you that I need you. Now I'm finally right here with you.
Dobra. I tu świetli nam wyświetla, e, jak, w jakim położeniu są przeciwnicy.
Voice is getting nearer, heart is pumping, thoughts are running wild. We got a good thing going, feels amplified.
No tam jesteś, łosiu, no co się chowasz?
Staying to the morning, countless hours spending by your side. You look at me, I'm soaring, seeing all the truth behind your See you for a moment, even hope that I can feel you.
Dobra, szybkie leczenie.
See you, all I wanted was to tell you that I need you. See you for a moment, even hope that I can feel you. See you, all I wanted was to tell you that I need you. Now I'm finally right here with you.
Now I'm finally right here with you.
Brakło mi amunicji, no. Widzieliście to? Mm.
Voice is getting nearer.
No dobra.
Running wild. We got a good thing going.
Super, ale tu z dołu był jeszcze jeden.
Stay to the morning.
Od razu leczenie.
Hours I was spending by your side.
Mm. Ta struktura obronna, którą widzimy, ta skrzynia, ona po jakimś czasie niknie.
The truth behind your
A więc to też nie jest na jakiś dłuższy czas. Czerwona snajperka, no moim zdaniem czerwona snajperka jest e, raz, że po pierwsze nie strzelamy wtedy z automatu, tylko wymierzamy i musimy samoczynnie nacisnąć strzał. Więc przejdźmy tutaj. O. No dobra, to był zawodnik za drzewem, więc... Chociaż nie, nie ma nic. A jest. Dostał z granata i się rozłożył, nie? Okej. I mamy już siedemnaście minut, więc myślę, że dotrwacie do końca. Albo po prostu w pewnym momencie... O ty łosiu. No i splantowany.
Okej. Jak mamy się ze strefą? To była, tu byłby środek. I to jest moje kolejne podejście taktyczne, czyli żeby się nie gonić ze strefą, bo to mija się z celem. Oczywiście mogę sobie założyć pojazd. Kevlar, rękawice, mam pojazd dwójkę, jedynkę but i jedynkę kask, co nie jest najlepszym uzbrojeniem. Okej, ale ja podążam do środka. Po prostu będę sobie czekał na typków, no nie? Ach, kurde, ten skok pozbawił mi trochę życia, no ale cóż, mamy czternaście apteczek, więc, więc jest na luzik, no nie? Jesteśmy na środku, a więc możemy sobie na spokojnie wybrać, na spokojnie sobie jeszcze raz podkreślam, wybrać miejsce do snajpienia, z uwagi tej, że mamy mm, yy, właśnie snajperkę. Co prawda nie koloru niebieskiego, bo niebieskiego jest moim zdaniem mocniejsza, no ale okej. I tutaj możemy się połakomić na wyjście. Coś nas raziło.
We lose our sight in the spirit of things. We lose our sight and we put our trust in things.
Gdzież oni są?
Material world of things that fade away.
Strzały widzę.
We keep coming back,
A,
keep coming back, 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 keep coming back.
okej.
Of things we know.
Wow. Co nas tak dziobie?
Dobra, już klęczysz, pierdoło. Nie wkurzaj mnie. Od razu leczenie. Jak jesteśmy tutaj? No nieźle, nice. W środku. A więc luzik.
Lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight when we put our trust in things in this material world. The things that fade away.
Nieźle.
We keep coming back, keep coming back, keep coming
To jest świetna sprawa z tym robocikiem.
keep coming back, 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 keep coming back.
Po prostu ta niemiecka bardziej albo dobitniej mm, dostaje przeciwnik, więc stąd wiem. Dobrze, tu sobie boczek, czyli plecy sobie zapewniamy, bo jesteśmy sami. No ale nie ma nic ciekawego. dwanaście kili to nie jest tak dużo, bo miałem trochę więcej. Prawdopodobnie z tych więcej miałem, mam ten zrzut monitora, więc... O ty łosiu. No dobra.
Dostali. Przyda się. O. Teraz będzie kask. Dwa, dwa, czyli wszystko od kasku do buta mam na dwa. Nawet nieźle. No i po szesnaście. Jest luzik. Co prawda będę zaraz musiał zdziwaniać stąd, ale... Aha. Skubańcu. No i w ten sposób po prostu <laughs> wygraliśmy. Ale jak powiedziałem, drodzy mili, przede wszystkim e, natychmiastowe leczenie się, czyli podstawa, apteczka, dobra broń i nie stawiać zawodnika w pionie, czyli dawać większe pole do odstrzału swoim swojego zawodnika, tylko pozycja kuczą, na kuckach. Pozdrawiam serdecznie, dzięki raz jeszcze za komentarze, czyli tomato kropka p l, czyli Kacper Dymek, czyli Awi siedem siedem siedem, czyli Izak Koński. Hej, hej, do następnego live jutro od osiemnastej do dwudziestej pierwszej. Pozdrawiam serdecznie.